Witam wszystkich zgromadzonych. Z tej strony Kuba Drzazga, a to jest kanał o tym, jak skutecznie wykonywać robotę Scrum Mastera, Product Ownera oraz Project Managera. Zapraszam na kolejny odcinek. Zainspiruj mnie, Kuba. Evidence Based Management ma w zasadzie dwa znaczenia. Pierwsze znaczenie to ruch społeczny, mający na celu skłonienie ludzi zarządzających do podejmowania decyzji w oparciu o dowody. Drugie znaczenie to scrumorgowy framework wspierający zarządzanie organizacją, no albo produktem, ale znowu w oparciu o empiryzm i metodę naukową. Ja osobiście widzę w tym frameworku ogromny potencjał. Najbardziej mi się podoba to, że jest tam dużo miar i metryk. W każdym razie dzisiaj zajmiemy się ruchem społecznym, a za tydzień, no może dwa, powstanie odcinek poświęcony scrumorgowemu frameworkowi. Zacznę od bardzo smutnej historii, no takiej bez happy endu. No i głównym bohaterem tej historii jest węgierski lekarz żyjący w dziewiętnastym wieku. Nazywał się Ignaz Philipp Semmelweis. Był to chirurg, położnik. Nasz bohater pracował w wiedeńskim szpitalu powszechnym na oddziale położnictwa. No, oddział ten był podzielony na dwie kliniki zajmujące się odbieraniem porodów. W pierwszej klinice pracowały tylko i wyłącznie położne, w drugiej klinice pracowali tylko i wyłącznie studenci medycyny oraz chirurdzy. No i teraz słuchajcie, w pierwszej klinice cztery procent przyjętych kobiet umierało z powodu gorączki połogowej. W drugiej klinice nawet osiemnaście procent przyjętych kobiet umierało z tego samego powodu. No wyobraźcie to sobie. Idzie sto kobiet na poród i można już szykować dwadzieścia trumien. To jest po prostu straszne. Ten fakt był znany oczywiście również poza szpitalem. Kobiety błagały, aby przyjąć do tej pierwszej kliniki. Niektóre kobiety nawet wolały rodzić na ulicy, niż trafić do tej drugiej kliniki. Porody na ulicy miały drastycznie niższą śmiertelność niż te w szpitalu. No to jest jakaś makabra. Ignaz bardzo się przejmował tym stanem rzeczy. Nie potrafił jednak dosyć długo wskazać jasnej przyczyny, no, której można by zaradzić. W tak zwanym międzyczasie przyjaciel Ignaca podczas prowadzenia sekcji zwłok zmarłej kobiety skaleczył się skalpelem. Zachorował, no i umarł w bardzo podobny sposób jak te osiemnaście procent kobiet. Ignac był pewny, że jest jakaś zależność. Ustalił, że studenci i lekarze przed odbieraniem porodów prowadzili sekcję zwłok zmarłych pacjentek. Ignac stwierdził, że może jakoś przenoszą tą zarazę. Działał kompletnie po omacku. No jednak postawił hipotezę, że ręce chirurgów brudne po sekcji zwłok są skutkiem wysokiej śmiertelności. Postanowił zrobić eksperyment. Zarządził mycie rąk pomiędzy robieniem sekcji zwłok i odbieraniem porodów. Jak każda zmiana generowało to opór. Lekarze buntowali się, no na takie fanaberie jak mycie rąk, ale ostatecznie się podporządkowali.
W szybkim czasie nastąpił prawdziwy cud. W kwietniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku umarło aż osiemnaście przecinek trzy procent rodzących kobiet na tym feralnym oddziale. Dwa miesiące po wprowadzeniu obowiązku mycia rąk, czyli w czerwcu, już tylko dwa przecinek dwa procent kobiet zmarło na wspomnianą wcześniej chorobę. W lipcu to już tylko jeden przecinek dwa siedem procent. No i słuchajcie, po pewnym czasie, po prawie pół roku, w styczniu i lutym, pierwszy raz w historii ani jedna pacjentka tam nie umarła. Po około roku niestety koszmar rozpoczął się na nowo. Znowu umieralność wróciła do niechlubnej normy. Ignac szukał przyczyny. Postawił kolejną hipotezę. Może choroba nie przenosi się widocznie tylko z ciał zmarłych na tą chorobę, ale również od chorych i ciągle żywych pacjentów. Zarządził kolejny eksperyment. Teraz będą myte ręce i narzędzia po każdym badaniu. Taka zmiana to już za wiele. Nowe procedury mycia rąk i narzędzi nie spodobały się personelowi do tego stopnia, że udali się ze skargą do ordynatora. Ordynator wygłaszał wcześniej własne teorie na temat śmiertelności kobiet, były one dosyć sprzeczne z tym, co wygłaszał Ignac. Nie wyraził więc zgody na częstsze mycie rąk i sprzętu. Kobiety umierały dalej. Historia Ignaca jest dużo dłuższa, jednak streszczę ją mocno. Przez kolejne kilkanaście lat walczył, aby środowisko lekarskie uznało jego rację, albo aby chociaż zweryfikowano jego pomysły dotyczące higieny. Był szykanowany i wyśmiewany przez środowisko. No, załamał się kompletnie psychicznie. No i właśnie dlatego ostatnie swoje chwile spędził w zakładzie psychiatrycznym. Chwilę przed trafieniem tam, podczas swoich badań skaleczył się i zaraził chorobą, którą badał przez całe życie. Na nią właśnie umarł we wspomnianym zakładzie psychiatrycznym. Podobnie jak wielu wielkich ludzi, został uznany za wybitnego dopiero po śmierci. Ignaca uznaje się za prekursora nowoczesnej medycyny opartej na dowodach, zwanej również Evidence Based Medicine. Właśnie na jej podstawie powstał Evidence Based Management, czyli zarządzanie bazujące na dowodach właśnie. Co ja wyciągam z tej historii? No po pierwsze, że aby skutecznie wprowadzić zmianę, warto mieć dowód, że działanie, które wykonaliśmy, przyniosło pozytywny efekt. Na przykład zatrudnienie asystentki spowodowało, że P M-owie zamiast dwadzieścia godzin na czynności niezwiązane z projektami poświęcają teraz tylko dziesięć godzin. Inna kwestia, że myślenie poprzez stawianie hipotez, taki hypothesis-driven development, skupia bardziej na impakcie niż na samym działaniu. Pozwala też dużo lepiej odpowiadać sobie na pytanie. W zasadzie, co ma ta zmiana dać? Na przykład zamiast powiedzieć, wprowadzamy Kanbana w tym zespole, można powiedzieć, wprowadzamy Kanbana w tym zespole, aby skrócić system lead time, no, czyli szybkość dostarczania, no i potem można zweryfikować, no, czy ta zmiana rzeczywiście dała pożądany rezultat. Kolejny wniosek to to, że jeżeli organizacja nie kieruje się na wprowadzaniu zmian w oparciu o dowody, to nawet pozytywna zmiana nie utrzyma się. Będzie lepiej, a potem wszystko wróci do, w cudzysłowie, normy. Słuchajcie, wiele razy to widziałem. To ważny element kultury firmowej, o który trzeba koniecznie dbać.
Kolejna sprawa to to, że stawiamy właściwe hipotezy, jesteśmy w stanie udowodnić, to jeszcze za mało, aby wprowadzić dobrą zmianę. Ludzka natura może w dużym stopniu to utrudnić. W dużym uproszczeniu, jako ludzie kierujemy się różnymi popędami i emocjami. Na przykład szef Ignaca może nawet nieświadomie, nie chcąc utracić twarzy, nie dał szansy naprawdę fajnym pomysłom. Pewnie nawet nie zdawał sobie z tego sprawy. No, z powodu oporu przed zmianą umarło tam setki kobiet. Słuchajcie, to jest straszne. Gdybym miał zaszczyt poznać Ignaca osobiście, zaproponowałbym mu zapoznanie się z modelem Kottera, który <laughs> opisałem w odcinku czwartym. Albo powiedziałbym mu, że za kilka odcinków opowiem o ewolucyjnym wprowadzaniu zmian w oparciu o metodę Kanban. Słuchajcie, change management, czyli zarządzanie zmianą, to mega zawiłe i trudne zagadnienie. Słuchajcie, tego trzeba się po prostu nauczyć. Inaczej będziemy mieli rację, ale zostaniemy z nią sami. Podobnie jak Ignac, możemy też się narazić na silne konflikty z otoczeniem, któremu tak naprawdę chcemy pomóc. Ignac zapłacił za to ogromną cenę. Nie idźmy tą drogą. <laughs> Wkrótce opowiem Wam o tym, jak Scrum chce nam pomóc w zarządzaniu opartym na dowodach. Opowiem o frameworku pozwalającym wyznaczać cele, budować hipotezy i przeprowadzać eksperymenty. I co najważniejsze, potrafi wszystko pokazać na liczbach. Czy zmiana pomogła, czy zaszkodziła. I to na dzisiaj tyle. Jeżeli Ci się podobało, zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj kanał. Zapraszam również do zostawiania komentarzy.